No musiałem na chwilę przerwać <clears throat> nagrywanie, bo musiałem się pożegnać z chłopakami. Także będzie dalsza część jako część druga. I teraz właśnie wracając do tematu historii związanych z Głuszycą. No, nakręciłem kiedyś film, że moje Riese równa się promocja Niemców na tym terenie. Tak, bo cały czas opowiadamy o Niemcach, jaki tu Niemcy posiadali przemysł, jak to, jaką tu Niemcy stworzyli infrastrukturę. Wszystko Niemcy, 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 Niemcy. Nigdy nie ma opowieści o tym, jak to Polacy po drugiej wojnie światowej cokolwiek tu wybudowali i cokolwiek tu zrobili. No jedynie ktoś ostatnio mi powiedział, no co zrobili? Wyburzyli zakłady, zniszczyli przemysł, doprowadzili do tego, że w latach dziewięćdziesiątych była tu totalna nędza i bieda, że dzisiaj nie ma tutaj żadnych zakładów, za pracą trzeba jeździć gdzieś za granicę. No to to jest właśnie odnośnie tego, co Polacy tu osiągnęli na tym terenie. No i dzisiaj wielka inwestycja właśnie pod tytułem Odwierty i tworzymy Głuszycę Zdrój. Czasami sam odnoszę takie wrażenie, że jestem zazdrosny, że właśnie, że ta, ta, ta zazdrość, o co tu chodzi? Nie wiem, nie potrafię tego, tego, tego wytłumaczyć. Mam czasami taką zadrę, coś na zasadzie, co oni kuźwa tu robią, po co się dobierają do, do tego, co tu jest pod ziemią. Też czasami mam takie wrażenie, czasami w snach, że jestem kuźwa jakimś takim chorym, popieprzonym strażnikiem tego wszystkiego i zadaję sobie często pytanie, po co kuźwa ja to robię? Nie mam pojęcia. Uwierzcie mi, że nie mam zielonego pojęcia, po co to robię. Nie mam z tego żadnych pieniędzy, a coraz więcej, coraz więcej wrogów. Ludzie, którzy tu przystępują do, do tych, którzy właśnie są orędownikami tego, tego całego przedsięwzięcia, naprawdę mają nieźle. I dzisiaj, yy, nawet teraz, chłopaki mówili: Darek, jak my wyjedziemy, zbieraj się i wyjeżdżaj. No bo, no bo jest, mówi, dużo tutaj, mówi, twoich fanów, bo spotkaliśmy dzisiaj też rano grupę, która tu specjalnie przyjechała, żeby mnie spotkać. Liczyli na to, że spotkają mnie właśnie na skałce i będziemy sobie tam gadali, jednak my dużo wcześniej żeśmy stamtąd poszli. Zobaczcie, dla tych wszystkich, którzy interesują się kompleksem Riese. Tak wygląda właśnie wiertnica, która będzie wierciła tu, dowiercała się do dobrobytu dla mieszkańców Głuszycy. Jednak muszę Wam zaznaczyć, to nie jest pierwsza wieża wiertnicza na tym terenie. W latach czterdziestych, za czasów panowania Niemców, wiertnica podobna znajdowała się na ulicy dzisiejszej Kolejowej na terenie byłego tartaku. Zdjęcie zamieszczone jest w dwóch książkach. Jednej w Igorze Witkowskiego, drugie w przewodniku, który kiedyś wydał Wincenty Drużyński, mojego przewodnika. Jest tam zdjęcie satel-, nie, nie tyle satelitarne, jak zdjęcie lotnicze wykonane pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Jak się przyjrzycie, widać tam właśnie bardzo wysoką wiertnicę. Na ten temat rozmawiałem z wieloma osobami, no oczywiście temat przemilczany. Wieże wiertnicze, które tu znajdowały się na szczytach gór, w kotlinach, było ich tutaj sporo. I tajemnica kompleksu Riese. Woda. Woda, no i oczywiście minerały. I teraz yy, to w zeszłym tygodniu, jak na Helu byłem, bo ja często polecam właśnie książkę inżyniera Bolewskiego Z drogi do Poczdamu. Kim był inżynier Bolewski? Człowiekiem, który został tu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku przysłany w celu zinwentaryzowania zasobów mineralnych, bo był w ogóle geologiem, i przydatności tych terenów dla budującej się Polski komunistycznej. Czyli tak naprawdę dla ruskich, co Ruscy z tego mogą osiągnąć i co, co, co mogą mieć. I teraz okazuje się, że te dane, które tutaj są, zapisane w tamtych książkach i w jego opracowaniach, pokazują dokładnie to, co dzisiaj tu się dzieje. I polecam Wam bardzo zainteresować się tym. No wiadomo, dla zwykłych jakichś tam ludzi, którzy przyjeżdżają, to turystycznie nie ma to najmniejszego znaczenia. I zobaczcie, idę sobie właśnie po tej drodze, pyk, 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 droga się kończy. I właśnie pytanie ktoś mi zadał, mówi: Darek, mówię, jak się zacznie las jarać, jak oni tu dojadą? Mają swoje sposoby, mają drony ratownicze, drony pożarowe. I tak to wygląda. Jak dwa lata temu zacząłem o tym opowiadać, jak zacząłem tu kręcić pierwsze filmy, ludzie się w głowę pukali i krzyczeli, że nigdy coś takiego tu nie powstanie, że nigdy coś takiego nie będzie tu miało miejsca. W środku miasta taka wiertnica. Teksas, ropa, gaz. Tak troszeczkę popytałem człowieka, który, no nie to, że, no, no nie będę nic tutaj sugerował, jak to będzie wyglądało? Mówi, no co? Mówi, wiercąc trzeba będzie postawić zbiorniki na gaz, no bo wiadomo, że trafi się gdzieś na pokłady gazu. Trafi się na metan, trafi się na różnego rodzaju inne gazy, które będą odprowadzane i co powstanie tu taki wielki szyb, który będzie płonął dwadzieścia cztery godziny na dobę. Wszystko się może wydarzyć. To się może wszystko wydarzyć. Takie podstawowe pytanie. Strefa bezpieczeństwa wokół takiego. Czy to jest ten rozciągnięty biało-czerwony pasek i kawałek siateczki, to jest strefa bezpieczeństwa? Może, no są od tego osoby odpowiedzialne, które za to, za to, za to ponoszą pełną odpowiedzialność. Historia mojego Riese, historia mojej Głuszycy jest dla mnie naprawdę historią takim perpetuum mobile, która samo się napędza, która daje mi siłę do działania. Wiem, że po publikacji tych filmów znowuż będą <clears throat> wezwania, <clears throat> że wełniane istoty tego nie odpuszczą. Zaraz będzie tu gościu z upartością maniaka zalewał gminę różnego rodzaju paszkwilami na mój temat, ale tu już się osoby do tego przyzwyczaiły. I teraz rodzi się takie pytanie. Czy ja mam większą schizę, kręcąc te filmy i wam pokazując, rozgrzebując tamte tematy, czy większą schizę mają takie właśnie wełniane istoty? Sami sobie kiedyś osądzicie. Tu jest właśnie takie typowe podejście. Ja nie mam z tego nic, ale zrobię wszystko, żebyś ty też wszystko stracił. No i można tak moje, moje te działania też do tego porównać. Nie o to mi chodzi. Słuchajcie, to jest właśnie, to są te tajemnice. Tu są te sztolnie. Podziemne miasto Osówka. Tajemnice drugiej wojny światowej. Bursztynowa komnata. Złoty pociąg. Lata prosperity, bicia piany i trzepania kasiory na temacie Riese. Dzisiaj nic z tego nie wynikło. Nie tylko łazi sobie taki zakręcony Dariusz Kwiecień, wrzuca jakieś tam pokręcone filmy, z których też nic nie wynika. A życie jak się toczyło, tak się toczy dalej. Ktoś trzepie na tym niezłą kabonę. I teraz skałka, która tutaj się znajduje, była świadkiem już niejednej historii związanej właśnie z Głuszycą. Przepompownia. Słuchajcie, w Głuszycy jeszcze pracują ludzie, żyją ludzie, którzy tu pracowali, którzy byli odpowiedzialni za tą przepompownię, za cieki wodne, za zbiornik wodny, który gdzieś tu się znajduje. Są ludzie odpowiedzialni, którzy wydawali zezwolenia na budowę tej drogi. Są ludzie, którzy wydali pozwolenie na przecięcie tej drogi pożarowej. No i ktoś powie, coś ty się kuźwa facet z upartością maniaka czepił tej drogi. Nie wiem, po prostu pitole bez sensu. I idąc tu sobie tą dróżką, normalnie czuję rechot historii. Czuję po prostu, że za kilka lat po tych legendach nie zostanie już nic. Raz, że sytuacja światowa, która teraz jest, jest sytuacją, która nie pozwala się na tym skupić. Traci to znaczenie. No ktoś powie, wjechał przemysł. Wtedy w latach trzydziestych i latach czterdziestych też wjechał tutaj przemysł. Pamiętam, w zeszłym roku kręciłem tu film pod tytułem Riese sprzedane. Spotkałem później się z człowiekiem, który złożył mi naprawdę fajną propozycję. I gdybym nie był taki uparty i miał taki sprzedajny kurewski charakter, na pewno bym z tego skorzystał. To, słuchajcie, funkcjonowało jeszcze w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Tu były pompy, tu była pompa zanurzeniowa, tu były kraty, tu były stalowe drzwi, nie można było wejść. W momencie, kiedy wprowadzono e, Likwida- restrukturyzację poprzez likwidację, szalone rozwalanie zakładu włókienniczego, zacieranie wszelkich śladów. Później słynny pożar yy, podziemi, potem dziwne, dziwne sytuacje z własnością tych terenów. Dzisiaj właśnie też jest taka, taka sytuacja. I teraz, tak samo jak mi wczoraj sąsiad powiedział, mi Darek, po co kurwa to robisz? Ale z drugiej strony mówi, dobrze, że to robisz, bo w dzisiejszych czasach każdy przychodzi koło tego obojętnie. Jesteśmy dzisiaj podzieleni, to są słowa mojego sąsiada, przez rządzących, no można powiedzieć równo na pół. Jesteśmy na etapie, że jeden drugiego by utopił w łyżce wody. I takie tematy sobie przechodzą. I teraz jeszcze ja pamiętam czasy, kiedy tych krzaczorów nie było. Zakłady włókiennicze jak istniały, to była taka ekipa ludzi, którzy przychodzili i tu dbali o ten teren, wycinając te krzaczory. Tu było łyso. Starsi opowiadają mi, że tu był pożar, że tu las się spalił i później nie prowadzono tu nasad. Są zdjęcia <clears throat> tego miejsca z czterdziestego piątego roku i czterdziestego czwartego roku, jak tam u góry na skałce dumnie powiewa niemiecka flaga. Skałka, która tutaj jest, jest skałką dydaktyczną. Była skałką dydaktyczną. Porozrzucane kamulce, które tutaj są dookoła, wskazują istnienie kamiennych kręgów, miejsce obrzędowe. Niemcy naprawdę tutaj nieźle się bawili w czasie drugiej wojny światowej. Park, w którym znajduje się dzisiaj Urząd Miasta, była kiedyś szkoła włókiennicza, kiedyś rezydencja jednego z właścicieli, który tu mieszkał, a obok filia obozu Gross-Rosen. Więźniowie, którzy tu byli wszechobecni, których po drugiej wojnie światowej nie udało się właśnie doliczyć. Ktoś mi powiedział, że tych więźniów po prostu rozpuszczono, pozwolono im odejść i oni odeszli. Część zamieszkała sobie tutaj, część odeszła. I właśnie te kamulce, porozrzucane bloki kamienne, tu miejsce moich zabaw dziecinnych i miejsce, w którym zawsze, jak tu przychodziliśmy, słuchaliśmy niestworzonych historii na temat więźniów, którzy tu mieszkali poniżej. Andrzeja ze Znaków babcia miała tu ogródek. Niedawno najstarsza mieszkanka Głuszycy skończyła sto lat. Jest to babcia mojego kolegi i często słyszałem jej opowieści na temat właśnie tych miejsc. Została ostatnio uhonorowana. No, mojej mamie też zostało parę lat do setki. No, może tak samo dostanie kiedyś medal. Słuchajcie, starsi ludzie zabierają te tajemnice ze sobą. Idąc nawet teraz, słuchajcie, już chyba gdzieś tam siódma rano, bo niedawno wschód był. Yy, Jest miejsce, gdzie naprawdę mam ciary na plecach. Zawsze od dziecka tu przychodząc miałem takie wrażenie, że ktoś tutaj jest, że ktoś mnie obserwuje. I to nie jest jedyne miejsce. Tak samo jest na Soboniu. Właśnie za chwileczkę idę na Soboń. Będę na wentylatorowni, bo tam spotykam się z kolejną grupą. I dokładnie jest to samo uczucie. Dzisiaj w nocy, będąc na kasynie, yy, rozmawialiśmy na temat łowców duchów, którzy tu się kręcą, którzy kręcą tutaj filmy. Jest to nabijanie kabony, jest to walka o lajki i o waszą kasę. W każdym bądź razie miejsce jest bardzo niebezpieczne. Znam człowieka, który no, jest uważany teraz za paranoika, że ma schizofrenię paranoidalną. Odkleił się właśnie pracując wiele lat tu na tym terenie jako przewodnik. Jest kilka osób, które właśnie bardzo mocno w tym temacie ugrzęzły, zabrnęły. Jest kilka osób, które zaczęły bawić się w wywoływanie duchów, którym właśnie odpaliło. I między innymi prawdopodobnie po to przyjechali tu ci egzorcyści. I teraz temat, jaki też jest odległy, taki temat porzucony, temat, nie wiem, nikt o tym nie mówi, nikt o tym nie pisze. Jedynie gazeta Osservatore Romano, przyjechała znajoma z Włoch, przywiozła mi tą gazetę. Ja mówię, co ty mi dajesz gazetę po włosku, ja nic z tego nie rozumiem. On mówi, ja ci przetłumaczę. Pokazuje mi tą gazetę, a tam jest właśnie opisane, że Stolica Apostolska wysyła do Polski, do jakiejś tam nie prokuratury, tylko jak to diecezji, właśnie aż trzech egzorcystów. Taka lakoniczna wzmianka, tylko moje za takie zainteresowanie wzbudziła nazwa miejscowości Bielawa Świdnica Dzierżoniów. Rzut beretem z drugiej strony za górą. I tu zobaczcie, pozostałości właśnie takich kamiennych kręgów. Jest ich tutaj bardzo dużo. Ja to nazywałem kiedyś taką ścieżką okultystyczną, bo tam u góry znajdują się właśnie te kamienie, które przypominają do złudzenia ołtarz. I opowieści ludzi, którzy tu mieszkali, że oni tu się spotykali. W czasie wojny na Skałce były prowadzone różnego rodzaju takie dydaktyczne, fajne spotkania. Głuszyca posiadała swój amfiteatr. Dzisiaj na ulicy Leśnej tam była krańcówka autobusowa, poniżej stanowiska tego ogniowego naprzeciwko zakładu była scena. Po niemiecka jeszcze taka scena. W parku tutaj właśnie znajdowała się ścieżka zdrowia. Miasteczko naprawdę było wzorcowo urządzone za Niemców. Dzisiaj jak wygląda, sami doskonale wiecie, możecie sobie przyjechać, a może jak będę miał farta, to zobaczymy tego jelenia, który tu przed chwilą przechodził. Widzieliśmy go rano, potężny byk, nie wiem, duży, duży, no i parę sarenek, ale może sobie tam na polu będzie stał. W każdym bądź razie reaktywacja tej drogi, nie tylko tej, ale kilku innych dookoła. Jeździ tu ciężki sprzęt, no wiadomo, muszą dojechać do o, wiertnicy. Jednak tu na polu Kawałeczek od tamtej wiertnicy szykowany jest plac pod drugą wiertnicę. Na tym polu ostatnio prowadzono dosyć intensywne prace. O jakim charakterze? Nie wiem. I to jest kolejna droga prowadząca w stronę skałki i później jak pojedziemy tą drogą, dojedziemy do właśnie Jugowic, do Olszyńca. Możemy sobie wjechać na Przełęcz Marcową, dojechać do Walimia i potem sobie pojechać do góry na Olszówkę, na Olszówkę. Wszystkie drogi, które tutaj są, są ciągiem komunikacyjnym.